Bez głosu.
Ej, no coś nie idzie.
O, ho, ho.
Dobra, poszło. Jak ja brzuch wciągnę. Aha, ty nagrywasz. Robimy masaż ala tajski, poznański, witkowski.
O Boże.
Chodzimy najpierw w poprzek kręgosłupa, później wzdłuż. Wskazane jest posiadanie jakiejkolwiek poręczy obok,
I masy. Masy minima, maksymalnej.
ze względu na bezpieczeństwo osoby chodzącej,
O, ho, ho.
masującej.
<laughs> O, o. Dobra.